Zespół Szkół Licealnych i Zawodowych im. Unii Europejskiej w Sulęcinie to największa, najlepiej wyposażona szkoła ponadgimnazjalna w powiecie sulęcińskim. Położenie szkoły zapewnia bardzo dobry dojazd z każdej miejscowości zlokalizowanej nie tylko na terenie powiatu, lecz także z sąsiednich różnych kierunków. Dla uczniów z odległych miejsc zapewnia 90 miejsc w pobliskim szkolnym internacie z całodziennym wyżywieniem pod opieką wykwalifikowanej kadry pedagogicznej. Baza szkoły odpowiada wysokim standardom edukacyjnym. Do dyspozycji uczniów są najnowszej generacji pomoce i środki dydaktyczne, audiowizualne i multimedialne dostępne w estetycznych i nowocześnie wyposażonych pracowniach i gabinetach lekcyjnych.
W skład zespołu wchodzi kilka typów szkół, m.in. Liceum Ogólnokształcące, Technikum, Zasadnicza Szkoła Zawodowa, Szkoła Policealna i Liceum Ogólnokształcące dla dorosłych. Jeżeli chodzi o technikum, to kształcimy w zawodzie technik pojazdów samochodowych, technik mechatronik, technik hotelarstwa, technik żywienia usług gastronomicznych, technik informatyk, technik logistyk. Na przestrzeni ostatnich lat szkoła się bardzo dynamicznie rozwija. Sięgnęliśmy po środki unijne. Udało nam się napisać z wielkim sukcesem projekty i tym samym doposażyliśmy szkołę w nowoczesny sprzęt z zakresu wszystkich branż, które wymieniłam. Oprócz projektów twardych w szkole zrealizowaliśmy mnóstwo, naprawdę bardzo wiele projektów miękkich. Dzięki temu uczniowie zostali doposażeni w dodatkową wiedzę, umiejętności zawodowe.
Logistyk to osoba zajmująca się sprawnym przepływem materiałów i surowców między poszczególnymi firmami. Potrafi ona szczegółowo zaplanować każde posunięcie firmy tak, by w jej magazynach nie zalegał towar, a był on jak najszybciej upłynniany i zamieniany na wartości wymierne, czyli pieniądze. Sprawia, że dzięki dobrej organizacji pracy ludzi w firmie ma ona ciągły przepływ surowców i dostaw, które są następnie upłynniane i dzięki temu zwiększa się obrót firmy. Logistycy są bardzo chętnie zatrudniani w obecnej chwili. Muszą oni znać wszelkie prawidła ekonomii, finansów, prawa i transportu, a następnie umiejętnie wykorzystywać je w praktyce. Dzięki temu możliwy jest sprawny transport, załadunek i rozładunek towarów w firmie, przewóz ludzi, sprawne zamawianie odpowiedniego towaru i upłynnianie zalegającego.
To jest taki, można powiedzieć, zawód ekonomiczny, wywodzący się, można powiedzieć, z ekonomii. W naszej szkole kształcenie w zawodzie technik logistyk trwa od 9 lat dokładnie, tak? Teraz już przyjęliśmy, można powiedzieć, 9. rocznik logistyków. Przede wszystkim staramy się, żeby uczniowie byli dobrze przygotowani do pracy i żeby jednak zdali ten egzamin. Egzaminy kilka lat temu się zmieniły. Kiedyś zdawaliśmy jeden egzamin, teraz to już wygląda tak na tej zasadzie, co obecnie, czyli są te 3 egzaminy. Przygotowujemy ich do tego, żeby jednak zdali po tych 4 latach, żeby to nie była nauka tylko, powiedzmy, że kończą bez zawodu, tylko żeby jednak skończyli z tytułem technika.
Ten kierunek daje nam możliwość zdobycia wiedzy w wielu dziedzinach przydatnych w pracy i w życiu codziennym.
Szukałem kierunku takiego mniej więcej pasującego dla mnie. Tak pomyślałem nad logistycznym, bo to jest taki też trochę zawód z przyszłością. Wiem, że na przykład w nim się odnajdę, nie? No na razie się w nim, bo w sumie pasuje mi. Jakoś na razie zdałem pierwsze egzaminy.
Nauka w technikum logistycznym trwa 4 lata. Żeby zdobyć tytuł technika logistyka, musimy zdobyć 3 kwalifikacje. Kwalifikacja pierwsza, którą zdajemy po drugiej klasie technikum. To jest proces magazynowania, dystrybucji, czyli głównie wypełnianie dokumentacji, obsługa, można powiedzieć, zapasów, magazynowania. Następna kwalifikacja to jest A31, którą zdajemy po trzeciej klasie technikum i zajmuje się ona głównie środkami technicznymi, transportem, procesami transportowymi w firmie. I ostatnia kwalifikacja, którą zdajemy w klasie czwartej, to jest kwalifikacja, która się zajmuje jednostkami administracyjnymi, jednostkami gospodarczymi, przepływem zasobów informacji właśnie w tych jednostkach, organizowanie na przykład imprez masowych, segregacja i tym podobne tematy.
W naszej szkole to jest tak, że w trzeciej klasie technikum idą na 4 tygodnie na praktyki, które są na terenie Sulęcina, czy w firmach transportowych, czy w firmach zajmujących się na przykład magazynowaniem. I będzie coś robione takiego, że będzie w projekcie obecnie kilku uczniów będzie szło w czasie wakacji na czterotygodniowe praktyki, które także mogą się, no fajnych rzeczy pewnie na pewno mogą się nauczyć.
Celem kształcenia zawodowego jest przygotowanie uczących się do życia w warunkach współczesnego świata, wykonywania pracy zawodowej i aktywnego funkcjonowania na zmieniającym się rynku pracy. W procesie kształcenia zawodowego ważne jest integrowanie i korelowanie kształcenia ogólnego i zawodowego, w tym doskonalenie kompetencji kluczowych nabytych w procesie kształcenia ogólnego z uwzględnieniem niższych etapów edukacyjnych. Odpowiedni poziom wiedzy ogólnej powiązanej z wiedzą zawodową przyczyni się do podniesienia poziomu umiejętności zawodowych absolwentów szkół kształcących w zawodach, a tym samym zapewni im możliwość sprostania wyzwaniom zmieniającego się rynku pracy. W procesie kształcenia zawodowego są podejmowane działania wspomagające rozwój każdego uczącego się stosownie do jego potrzeb i możliwości, ze szczególnym uwzględnieniem indywidualnych ścieżek edukacji i kariery, możliwości podnoszenia poziomu wykształcenia i kwalifikacji zawodowych oraz zapobiegania przedwczesnemu kończeniu nauki. Elastycznemu reagowaniu systemu kształcenia zawodowego na potrzeby rynku pracy, jego otwartości na uczenie się przez całe życie oraz mobilności edukacyjnej i zawodowej absolwentów ma służyć wyodrębnienie kwalifikacji w ramach poszczególnych zawodów wpisanych do kwalifikacji zawodów szkolnictwa zawodowego. Absolwent szkoły kształcącej w zawodzie technik logistyk powinien być przygotowany do wykonywania następujących zadań zawodowych: planowania i organizowania prac związanych z procesem logistycznym w łańcuchu dostaw, zarządzania zapasami, organizowania prac związanych z gospodarką magazynową, zarządzania gospodarką odpadami, planowania i organizowania prac związanych z procesem logistycznym w jednostkach gospodarczych i administracyjnych. Technicy logistycy zatrudnieni są w przedsiębiorstwach logistycznych, handlowych, spedycyjnych i tym podobnych. Najczęściej pracują jako koordynatorzy zaopatrzenia i zbytu, spedytorzy, przedstawiciele handlowi, magazynierzy. Mogą pracować także jako specjaliści do spraw sprzedaży i prognozowania popytu, planowania zakupów, handlu elektronicznego, obsługi klientów czy zarządzania centrum dystrybucyjnym, a także jako administratorzy taboru i organizatorzy transportu.
Technicy logistycy projektują, organizują i odpowiadają za efektywność działania systemów dystrybucji, transportu i komunikacji. Jako pracownicy średniego szczebla wykonują szereg zadań o charakterze zarówno operacyjnym, jak i kierowniczym. Analiza ofert pracy przedstawianych przez pracodawców wskazuje rosnące zapotrzebowanie na techników logistyków, specjalistów sprzedaży i obsługi klienta. Stanowiska logistyczne tworzone są w zasadzie w większości przedsiębiorstw zarówno produkcyjnych, jak i usługowych.
W logistyce nie ma nudy, nie ma monotonii, cały czas jest coś nowego i można się... Wszędzie pracę można znaleźć oczywiście.
Udział uczniów w różnych zajęciach pozalekcyjnych, w różnych formach innych doskonalenia wiedzy i umiejętności jest bardzo istotny i bardzo ważny. Możemy poszczycić się nie tylko zawodami sportowymi, ale przede wszystkim umiejętnościami teatralnymi uczniów, jak i też wieloma wyjazdami, udziałami w konkursach, olimpiadach, turniejach.
Promujemy miejscową młodzież, staramy się otworzyć im drogi do tego, aby mogli odnaleźć się na rynku pracy. Umożliwiamy im to w zawodach takich jak elektryk, elektromechanik, monter, ślusarz, spawacz. Jest to obopólna korzyść, ponieważ my jako firma oferujemy tym młodym ludziom możliwość zdobycia doświadczenia, uczenia się od naszych doświadczonych inżynierów. Wyjeżdżając na różne międzynarodowe projekty, młodzi adepci mogą zobaczyć troszeczkę świata. My natomiast jako firma zyskujemy to, że młodzi ludzie, którzy dostali od nas szansę, zdobyli doświadczenie, wiedzę, zazwyczaj zostają z nami na dłużej, utożsamiają się z firmą i jest to taka obopólna więź z reguły na długie lata.